Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zapraszam Was na ciąg dalszy serii Śmigła na żywo, czyli pomiar na żywo głośności wentylatorów. Zapraszam na drugi odcinek. Ponownie mamy tutaj pakiet 10 wentylatorów. Mamy tutaj wentylatory m.in. takich marek jak Noctua, Noiseblocker, Fractal Design, ponownie Noiseblocker, Enermax, Noiseblocker po raz trzeci, SilentiumPC oraz Scythe. Oczywiście pierwsze, co najpierw robimy, to weryfikujemy tutaj poziom tła otoczenia, czyli poziom, względem którego będą tutaj odnoszone wszystkie pomiary. Około 33 dB, no troszeczkę więcej niż poprzednio, ale to też wynika z tego względu, że jednak wokół tego pomieszczenia testowego jednak też toczy się życie. Enermax TB Silence z wersji tak zwaną manualną regulacją obrotów wentylatora. I tak, maksymalne obroty są tutaj w chwili obecnej na poziomie 1500 RPM i obserwowaliśmy tutaj około 53 dB. Fractal Design Silence Series R2 120 mm, maksymalne obroty na poziomie 1200 RPM. Obserwowaliśmy tutaj maksymalne okolice rzędu 47 dB. Fractal Design Silence Series 140 mm, maksymalne obroty rzędu 1000 RPM i obserwowaliśmy tutaj, usłyszeliśmy tutaj maksymalny poziom głośności rzędu 47 dB. Noctua NF-P12 wersja PWM, maksymalne obroty rzędu 1300 RPM, maksymalny poziom głośności zarejestrowany tutaj podczas pomiarów to okolice 48 dB. Noctua NF-P14 FLX, maksymalne obroty na poziomie 1200 RPM i generalnie obserwowaliśmy tutaj okolice 54 dB.
Noiseblocker M12S1, maksymalne obroty rzędu 750-750 RPM i widać, że jest to bardzo cichy wentylator, słychać, że jest to bardzo cichy wentylator, właściwie go nie słychać, ponieważ maksymalny poziom głośności dobija tutaj do okolic 36 dB. Noiseblocker XL2, maksymalne obroty na poziomie 1500 RPM i obserwujemy tutaj około 47 dB. Noiseblocker XK2, maksymalne obroty rzędu 1100 RPM, obserwowaliśmy tutaj tak naprawdę niespełna 46 dB. Scythe Slipstream 1900 RPM, generujemy tutaj maksymalny poziom głośności na poziomie 62 dB. SilentiumPC Zephyr 120 generuje maksymalny poziom głośności na poziomie 44 dB. To jest akurat wentylator, który ma maksymalne obroty rzędu 1100 RPM.